Cześć grzybofile! Witam Was serdecznie osiemnastego września w kolejny dzień mojej grzybowej wizyty w Puszczy Białowieskiej. Wczoraj udało się znaleźć wymarzonego, cudownego, rzadkiego, przepięknego żyłkowca różowawego. Zachęcam Was do obejrzenia tamtego filmu, a jeśli macie to już za sobą, to zapraszam na dzisiejsze poszukiwania, życząc sobie i Wam, aby okazały się także całkiem interesujące. No i proszę bardzo, mamy pierwsze grzyby. Co prawda w ogóle nie planowałem w tej części lasu jakoś za grzybami się rozglądać, lecz z drogi, którą w ten las się zagłębiam, dostrzegłem zgrupowanie topoli, osiki w liczbie dość licznych reprezentantów. Tak więc zacząłem sobie myśleć, czy nie byłby to idealny pretekst, aby wiosną tutaj zawitać za grzybami smardzowatymi, się wówczas rozglądając. No i mamy grzyby jak najbardziej jesienne, czy też letnio-jesienne, warte uwiecznienia na moich fotografiach, a następnie umieszczenia w moim atlasie, bo mamy tutaj bardzo reprezentatywne ich zgrupowanie. Zasłonaki zdecydowanie należą do grupy grzybów zasługujących na uwagę, ponieważ są wśród nich zarówno gatunki naprawdę rzadkie, mało znane, jak i trujące. A przy tym są to gatunki grzybów jak najbardziej wielkoowocnikowych, a więc takich, które łatwo dostrzec w lesie, a tym samym warto szerzej poznać. Korzystam więc z faktu, że presję, którą sam sobie przyjeżdżając do Puszczy Białowieskiej narzuciłem na znalezienie żyłkowca różowawego, również wczoraj sam z siebie zdjąłem owym cudownym znaleziskiem. No i teraz na spokojnie rozglądam się także za innymi gatunkami grzybów, może nie aż tak ekstremalnie wyjątkowymi i rzadkimi, ale oczywiście miło by było więcej żyłkowców jeszcze wypatrzeć. Zwłaszcza że jesteśmy w tym samym lesie, w tej samej okolicy co wczoraj, choć faktycznie dziś może na drugą stronę, czyli właśnie tę drogi się skieruję, skoro moja uwaga właśnie tutaj mnie przywiodła, grzybowa. Niechaj więc będzie. Tutaj widzę, że też mamy wiązy, stosunkowo młode co prawda, ale też trochę martwego drewna widzę, więc może i tutaj żyłkowce się trafią, a jak nie, to może coś innego interesującego grzybowo. Pogodę mamy dzisiaj taką trochę nieprzewidywalną. Od rana było dość pochmurno, choć co chwila jakoś się przejaśnia radośnie, a jednocześnie jest ni to ciepło, ni to zimno. Uroki drugiej połowy września. Ciężko e, przewidzieć, jak człowiek powinien się ubrać. Oczywiście jestem na wszelkie możliwości, łącznie z burzą, przygotowany w swym ekwipunku, jakże obfitym, <laughs> również w zakresie wagi. Natomiast tak, co chwila zdejmuję, zakładam bluzę. W bluzie trochę za ciepło, w samym podkoszulku trochę za zimno. No ale cóż, trzeba się po prostu ruszać. No i nie marudzić, bo myślę, mam nadzieję, że ciekawsze rzeczy do opowiadania tutaj będę miał dla Was dzisiaj niż kwestię mojego odzienia. Gdyby nie wczorajsze wspaniałe grzybowe znalezisko dokonane, przypomnijmy, na bardzo niewielkiej i niepozornej, opadniętej wiązowej gałęzi, to pewnie w ogóle nie zwróciłbym pod kątem właśnie tego gatunku uwagi na taki las, gdzie właśnie nie mamy powalonych pni, stereotypowo przykuwających moją uwagę i kojarzących mi się z podłożem właśnie dla żyłkowca różowawego najdogodniejszym. Natomiast wczorajsze znalezisko unaoczniło mi, że <laughs> drewno to drewno, również stosunkowo młode, ale już martwe, rozkładające się, może dla żyłkowca stanowić podłoże. Ale mamy piękny, olbrzymi, myślałem, że dąb, ale widzę, że to chyba jest lipa. Tak porośnięta mchem, że kory tutaj ciężko się dopatrzyć. Natomiast młode listki u podnóża sobie wyrastające gałązki są wyjaśnieniem i odpowiedzią na tę zagwozdkę. Takich starych drzew na szczęście w Puszczy Białowieskiej nadal jest pełno. I to nie tylko w Parku Narodowym, i to nie tylko w rezerwatach. Jak to jednak zwykłem <laughs> Wam deklarować nieraz, elastyczność w grzybowych planach to podstawa. Znacznie bardziej elastycznością się staram wykazać niż konsekwencją wyboru. Tak więc wybaczcie, ale jednak wracamy na wczorajszą część tego lasu. No bo jednak więcej martwego drewna to więcej grzybowego potencjału, jeżeli chodzi o te najciekawsze puszczańskie gatunki. Naziemnych tutaj trochę jest, ale jednak jakoś bardziej jestem nastawiony na nadrzewne ciekawostki, no bo nie ukrywam, że miło by było więcej takich żyłkowców tutaj zlokalizować, może w różnych stadiach rozwoju je Wam ukazać, także od spodu ich owocniki udokumentować, bo wczoraj nie było to możliwe, mimo że miałem obiektyw, w którym bez zrywania owocnika byłbym w stanie wjechać dosłownie pod kapelusz, no to ten kapelusz akurat był na tyle jeszcze nie rozpostarty, że blaszki były w naturalny sposób jego budowy, z niej wynikający po prostu zasłonięte.
Aha. <laughs> A jakby tego było mało, no to na tym, co zostało z tego drzewa, możemy dostrzec bardzo rzadki gatunek, który właśnie jest dla puszcz charakterystyczny, dla bardzo starych lasów. Normalnie bym się nim zachwycał <laughs> w niebogłosy po prostu, natomiast w miarę świeżo go Wam pokazywałem z Pogórza Przemyskiego i to na przykładzie nieco większych owocników, tak właśnie rosnących w spękaniach kory. Pokazywałem go zresztą Wam też wiele lat temu z Puszczy Niepołomickiej. Jest to mianowicie suchogłówka korowa. Tak więc w razie czego do tego niedawnego filmu Was odsyłam. Tam możecie się jej dokładnie przyjrzeć. A tu mamy dowód, że gdy już się coś w lesie wydarzy, to warto sprawdzić, na co las zwraca tym samym naszą <laughs> uwagę. Może to trochę takie magiczne myślenie z mojej strony, no ale jakoś uznałem, że skoro to drzewo się przewaliło, to warto do niego podejść, tak po prostu z ciekawości przyjrzeć się, co też się tu wydarzyło. No i proszę bardzo, mamy takie też wyjątkowe w swej rzadkości znalezisko. No to cóż, zajrzyjmy do wczorajszego lasu, penetrując go tym razem od miejsca, w którym z niego wczoraj wyszedłem. Teraz sobie pójdziemy po prostu dalej, z ciekawością i optymizmem, myśląc o tym, co jeszcze on może skrywać, skoro wczoraj takimi niezwykłymi znaleziskami mnie obdarował. Pora jest co prawda może nie najwcześniejsza, ale dzięki temu mamy bardzo ładne słońce wpadające pod odpowiednim do makrofotografii kątem do tego lasu na podłoże. Nie za ostre, ale też nie za nisko jeszcze stojące. Całkiem też malownicze w zakresie jego fotogeniczności. Fotogeniczności tych widoków leśnych. No to zaczynamy nadrzewne eksploracje, czy właściwie nadrewnowe w tej wspaniałej puszczańskiej scenografii. Oczywiście najbardziej koncentruje się ma uwaga na powalonych wiązach. To już jest silniejsze ode mnie, mimo że <laughs> wiem, że nie tylko na wiązach. Pożądany przeze mnie, upragniony i wczoraj już odnaleziony właśnie na wiązie. Stąd to skojarzenie <laughs> gatunek występuje. Ale jednak Co wiąz, to wiąz. Jakoś ciężko powiedzieć dlaczego, bo innych gatunków drzew, na których drewnie mm, żyłkowiec różowawy występuje, jest tutaj więcej w puszczy. Jest tu pełno grabów, też w teorii jak najbardziej lubianych przez żyłkowca różowawego, ale z jakiegoś powodu zdecydowana większość publikowanych stanowisk tego gatunku grzyba z Puszczy Białowieskiej wiąże się właśnie z jego występowaniem na tutejszych wiązach. Graby są tu w zdecydowanej mniejszości, mimo że stanowią większość drzewostanu, także martwego. Może to być po prostu kwestia konkurencji. Być może drewno grabów ma tutaj więcej grzybowych amatorów saprotroficznych, czyli rozkładających drewno, martwe drewno oczywiście. Na tym ten, to zjawisko, ten proces polega, niż wiązy właśnie. Choć to tylko taka moja luźna teza, niczym nie poparta poza domysłami i dedukcją. No moi drodzy, ale mamy inną grzybową ciekawostkę, też spośród gatunków nadrzewnych. Piękne, bardzo właściwie piękne, bo bardzo spore, delikatnie mówiąc, właściwie duże soplówki. Zaraz już do rzeczy przejdę. Chciałem tylko wspomnieć, że zdarzyło mi się kiedyś soplówkę jodłową znaleźć, która miała wysokość, bo tak w pionie sobie porastała jeszcze stojące drzewo, około metra, minimum osiemdziesiąt centymetrów, ale wydaje mi się, że około metra, gdzieś w tym zakresie. Natomiast to są znacznie mniejsze owocniki i soplówki nie jodłowej, jak widzimy, nie jest to drzewo iglaste, a więc jest to soplówka bukowa, mimo że w tym przypadku wcale nie na buku rośnie. Spójrzcie, jaka piękność. Naprawdę spory okaz. I to z różnych stron obrasta to powalone drzewo. O niej także więcej możecie sobie poczytać w moim atlasie, a tutaj ograniczę się do informacji, że jest to gatunek w Polsce objęty ochroną prawną, choć jadalny. Zresztą prawdziwą ciekawostką i rzadkością byłoby znalezisko soplówki jeżowatej. Bardzo, bardzo rzadkiego gatunku w polskich lasach. O bardzo charakterystycznej też budowie, wyróżniającej się więc, wyróżniającej ten gatunek na tle pozostałych znacznie pospolitszych, choć nadal stosunkowo rzadkich w polskich lasach soplówek. Soplówka jeżowata to jest coś. No ale cóż, pomarzyć można <laughs> zresztą, czego dowodzi moje wczorajsze znalezisko. Ambitne cele też mają czasem sens, zwłaszcza gdy w parze za nimi idzie także jakaś wiedza i ogólne zewnętrzne okoliczności wpływające na powodzenie takich poszukiwań. Są stare wiązy, są młode wiązy, są żywe wiązy, są martwe wiązy.
Jest tu zdecydowanie cudowne środowisko do poszukiwań grzybów. A wiązy to w Polsce prawdziwa rzadkość w polskich lasach. Natrafiam na nie właściwie chyba wyłącznie w tych dwóch puszczach, które odwiedzam najczęściej, czyli w Puszczy Niepołomickiej, no i w Puszczy Białowieskiej. Nie byłbym też sobą, gdybym ignorował śluzowce. Co prawda to nie grzyby, mimo że organizmy niegdyś do nich zaliczane. Są to ni to rośliny, ni to zwierzęta, prawdziwe biologiczne cudeńka, także zasługujące na chwilę fotograficznej uwagi. Dni o tej porze roku są nieubłaganie krótkie, no ale niestety, gdy montuje się filmy kręcone dla Was do pierwszej w nocy, jak to nawet nie wczoraj, tylko właśnie dziś, z uwagi na tę godzinę już po północy, miało miejsce w moim przypadku, no to potem wypada te osiem godzin pospać, a potem śniadanie, szykowanie się, dotarcie do lasu, no i jestem w lesie o dwunastej. Tak więc tych godzin z dobrym światłem mam tak właściwie cztery godzin zdjęciowych. Tyle dzień zdjęciowy w moim przypadku grzybowy wynosi o tej porze roku właśnie w takich stosunkowo gęstych lasach. Na łące miałoby to oczywiście inne przełożenie, przełożenie na znacznie późniejszą porę jeszcze dogodnego oświetlenia. No ale cóż, takie uroki tej strefy klimatycznej, w której przyszło nam żyć. No ale nie mam co narzekać, bo wiążą się z nimi też pory roku. Ich zmienność cudowna jakże. Czy by nam się nie znudziła jesień, która by trwała przez cały rok, choćby nie wiem jak grzybowa? No mimo że nie, ale to łatwo mi tak mówić, gdy wiem, że nie jest to możliwe. Ale to wyczekiwanie potem przez zimę na nadchodzącą wiosnę, jak najbardziej przecież grzybową, z zimą, podczas której też oczywiście grzyby można zbierać, choć zupełnie inne gatunki, co też oczywiście robię. Też ma rzecz jasna wiele uroku. No ale cóż, powoli ten dzień dobiega końca. Jeszcze się chwilę jednak porozglądam, no i wypada odwiedzić wczorajsze stanowisko żyłkowca różowawego, aby zobaczyć, czy choćby w minimalnie widoczny dla nas sposób podrósł.
Nawigacja satelitarna podpowiada mi, że mam do niego około pół kilometra, więc w sumie kawałek, jeżeli chodzi o tempo moje przemieszczania się lasem, całkiem spory odszedłem od wczorajszego stanowiska. Kawałek nowego dla mnie lasu z wami dziś sprawdziłem, więc mimo wszystko mam wrażenie, że ten czas dziś nieźle spożytkowałem, choć faktycznie nieco tak bardziej leniwie <laughs> niż wczoraj, bez tego parcia na sukces aż tak wielkiego, na większym luzie, ale też mi się chyba trochę należy takiej czystej frajdy z obcowania w lesie. Jak najbardziej wszak do pogodzenia z ewentualnymi znaleziskami, bo nadal jestem w trybie czuwania i grzybów poszukiwania. Mój luz bardziej więc polega na tym, że po prostu pozwalam sobie filmować na przykład i fotografować takie napotkane śluzowce, na które przy większej determinacji do znajdowania konkretnych gatunków grzybów raczej bym sobie czasu nie wygospodarował. <laughs> Byłoby mi go szkoda po prostu, skoro już taki kawał świata przyjechałem za właśnie żyłkowcem różowawym. No a dzięki wczorajszemu znalezisku ta presja już nie jest tak dotkliwa w moim nastawieniu do leśnych eksploracji. A pół kilometra lasu to zdecydowanie nie jest mało w moim wykonaniu, jeżeli chodzi o takie mozolne, precyzyjne przeczesywanie terenu miejsce przy miejscu, choćby w zestawieniu z moimi <laughs> wojażami na Pogórzu Przemyskim, również tegorocznymi. Tam, jak pamiętacie, taki obszar lasu penetrowałem grzybowo przez kilka dni. Codziennie, co kawałek, na niezwykle rzadkie gatunki natrafiając. Więc w takich właśnie lasach, gdzie jest czego szukać, no to ja się naprawdę bardzo powoli <laughs> przemieszczam. No ale skoro są grzyby w danym miejscu, to nie ma sensu dla samego przemieszczania się biec nie wiadomo dokąd. Warto skupić się na terenie, na którym widać, że jest co wam pokazywać. Teraz już na każde skrzypiące drzewo zwracam baczniej swą uwagę, patrząc, czy coś na mnie się nie przewróci. Słyszałem właśnie dość donośny ryk jelenia.
A teraz chyba słyszeliście i wy. Co prawda nie z aż tak bliskiej odległości jak wczoraj, gdy na kilkanaście metrów ode mnie, przypomnijmy, piękny jeleń ze wspaniałym porożem podszedł i mierzył mnie wzrokiem przez niemal kwadrans. Ale to też jest całkiem blisko teraz ten dźwięk, jego źródła właściwie. właściwie. O, widzę też sarnę, ale, ale już w oddali w sumie za wiele nie zobaczycie na nagraniu. Wczoraj zresztą na koniec nagrania zamieściłem wieczorne rykowisko, właściwie jego dźwięki bardziej niż wizję, no bo już było ciemno, była to noc, około godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. Ale ten element bycia w lesie dźwiękowy też niesie za sobą jak najbardziej wielką frajdę. Dźwięki natury. No, będzie bis? No to dziękuję. Idziemy do żyłkowca. Nie zapomniałem o tym. Jej, na widok różowego koloru na drewnie serce bije mi mocniej. <laughs> A to tylko niestety skromny rulik nadrzewny, w dodatku śluzowiec, nie grzyb. To jeszcze kawałek do żyłkowca różowawego. No i oto jesteśmy. Zerknijmy, jak dziś miewa się to grzybowe cudeńko. Muszę przyznać, że nieznacznie, bo nieznacznie, ale zauważalnie podrosło. Przynajmniej ten owocnik, bo ten drugi mniejszy w mniej dostrzegalnym gołym okiem stopniu zwiększył swe rozmiary.
Nie byłbym sobą, gdybym tych ostatnich dziś chwil dogodnego oświetlenia do makrofotografii i do filmowania nie wykorzystał na wykonanie tych dodatkowych ujęć tego jakże niezwykłego znaleziska. Tymczasem pora powoli wracać, ale jutro też jest dzień i jutro jeszcze ostatni raz podczas tej wyprawy zabiorę Was w białowieskie lasy i to nie byle jakie. Mianowicie w miejsce, które już w tym roku odwiedziłem i które okazało się wówczas bardzo owocne w liczne gatunki grzybów. Abyście więc moich następnych nagrań nie przegapili, to serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę Wam też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, a jeszcze bardziej będę wdzięczny, jeżeli zechcecie dołączyć do grona wspierających. Tymczasem za dziś Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia wkrótce. Cześć!